Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Dziś zmierzymy się z trudnym tematem związanym z poczuciem winy. Czy można uwolnić się od poczucia winy? I temat jest na tyle trudny, że od razu chciałbym Ci pogratulować, że chcesz zabrać się w ogóle za myślenie o temacie uwolnienia się od poczucia winy, ponieważ model, w który wchodzimy, kiedy ktoś inny obarcza nas poczuciem winy, jest modelem bardzo, bardzo powszechnym. W wielu rodzinach występuje właśnie ciągłe takie przekazywanie winy na inną osobę, tylko dlatego, żeby wywołać w tej innej osobie potrzebę odwdzięczenia się nam, odpłacenia się nam za coś, bo nie ma co tutaj mówić. Wywieranie takiej presji na drugiej osobie, czyli wpędzanie kogoś w poczucie winy, to jest po prostu technika manipulacyjna. I dlatego dziś zastanowimy się, w jaki sposób od tej techniki manipulacyjnej się uwolnić, jak możemy przed tą techniką się bronić. Wpędzanie w poczucie winy towarzyszy już nam od najmłodszych lat, bo tą technikę manipulacyjną wykorzystują bardzo często rodzice. Rodzice, którzy nie radzą sobie z pewnymi rzeczami, z pewnymi sytuacjami i przerzucają odpowiedzialność na dziecko. Przykładowo przerzucają odpowiedzialność za swoje emocje, których nie potrafią wyrazić, a więc mówią do, do swojego dziecka coś w stylu: widzisz, do czego mnie doprowadziłaś, widzisz, że mama jest przez ciebie zła, widzisz, że ja jestem przez ciebie zły. Więc to jest takie przerzucanie odpowiedzialności za swoje emocje i nazywanie je nie tak, że ja odczuwam takie emocje, tylko pokazywanie palcem, to ty jesteś winna, to ty jesteś odpowiedzialna za to, jak ja się czuję. Podobnie może być z przerzucaniem odpowiedzialności za jakieś zachowania. Mówienie coś w stylu, widzisz, do czego ty mnie doprowadzasz, to ty skłoniłaś mnie do tego, żebym podjął akurat taką decyzję. A więc kolejny raz, nie branie odpowiedzialności na siebie, tylko przerzucanie jej na inną osobę i właśnie bardzo często przerzucanie tej odpowiedzialności za jakieś swoje decyzje na dziecko. Może być to też związane z przerzucaniem odpowiedzialności na bliską osobę, na to dziecko, w momencie, kiedy zdarzy się jakaś sytuacja losowa i ktoś nie może sobie z tym poradzić, a więc szuka winnych. Mamy doskonale znajo- znany taki model, gdzie są ludzie, którzy po prostu uwielbiają szukać winnych, bo jak takiego winnego znajdą, to od razu czują się lepiej. Natomiast nie myślą o tym, co czuje w danej sytuacji taka osoba, której cały czas jest wmuszane poczucie winy. Bo prawda jest taka, że kiedy wmuszane jest nam to poczucie winy, kiedy ktoś tym poczuciem winy nas obarcza, to my bardzo często ulegamy tej osobie, bo jest to bardzo silna technika manipulacyjna. A kiedy kolejny raz ulegamy tej manipulacyjnej technice, to można powiedzieć, że dajemy innym takie zielone światło, że jeżeli będziecie wpędzać nas w poczucie winy, to my dokładnie będziemy żyć tak, jak wy chcecie. A więc wpędzanie w poczucie winy jest niebezpieczną techniką manipulacyjną, która sprawia, że my zapominamy o tym, jak my sami chcemy żyć i żyjemy pod dyktando innych osób A w konsekwencji nie jesteśmy usatysfakcjonowani naszym życiem i relacjami, które tworzymy, bo wpędzanie w poczucie winy zaczyna się w dzieciństwie, ale ono bardzo często w wielu sytuacjach i w wielu relacjach naszego życia występuje. Czyli występuje w relacji z partnerem, występuje w relacji z przyjaciółmi, ale nawet występuje w sytuacjach zawodowych. Więc jest to coś, z czym my po prostu mierzymy się na co dzień. Zastanówmy się więc, czy od takiego poczucia winy możemy się uwolnić. Czy jakoś możemy przed tą niebezpieczną i bardzo skuteczną techniką manipulacyjną się bronić. Zacznij od takiej małej analizy swojego życia. Przypomnij sobie jakiś błąd, taki dosyć poważny błąd, który ostatnio popełniłaś. Niech to będzie dosyć poważny błąd, ponieważ ważne jest to, żeby przepracować tą sytuację na jakimś błędzie konkretnym, który ma dla ciebie jakieś naprawdę duże znaczenie. Pomyśl więc o tym błędzie, o tej jakiejś takiej porażce, o złej decyzji, o złej sytuacji, w którą się wplątałaś. Pomyśl o tym błędzie i zastanów się, kto wskazał ci, że popełniłaś ten błąd. Czy tu wskazał ci ten błąd ktoś inny, czy jakaś inna osoba wskazała ci, że zobacz, w tym momencie popełniłaś błąd, zobacz, to przez ciebie coś takiego się stało, zobacz, do czego ty siebie doprowadziłaś. A więc czy na ten błąd wskazał ci ktoś inny, czy może ty sama odczułaś, że no, w danej sytuacji popełniłam błąd, w danej sytuacji zrobiłam coś nie tak? Tu pierwsza część tej analizy polega na tym, żeby zobaczyć, jak, w jaki sposób ty wyłapujesz te błędy w swoim życiu. Czy jest tak, że ktoś palcem pokazuje ci i przekonuje cię do tego, że to był twój błąd, to ty źle zaparkowałaś, to ty źle pojechałaś tutaj samochodem, to ty naraziłaś nas na niebezpieczeństwo, czy ty sama w pewien sposób uświadomiłaś sobie, że popełniłaś tu błąd. To jest bardzo ważne rozgraniczenie, ponieważ w wielu sytuacjach, kiedy się nad tym poważnie zastanowisz, to zobaczysz, że pewne rzeczy, które nazywasz w tym momencie błędem, błędem stały się dopiero w momencie, kiedy ktoś wskazał ci palcem i powiedział, tu popełniłaś błąd. Ty powinnaś być za to winna, powinnaś czuć poczucie winy, że akurat do takiej sytuacji doprowadziłaś. I to jest właśnie ta niebezpieczna sytuacja, w której to ktoś inny wkłada do naszej głowy, do naszego serca te emocje związane z poczuciem winy, bo my jakoś przeszliśmy obok tej sytuacji, jakoś nie dostrzegliśmy tego, że popełniliśmy błąd. Natomiast kiedy ktoś nam wskaże palcem, no to zaczynamy dostrzegać. No tak, rzeczywiście, może w tej sytuacji coś popełniłam złego. Tylko pytanie jest takie, czy to naprawdę jest poczucie winy, które my powinniśmy odczuwać, bo rzeczywiście tak na początku myśleliśmy o tej sytuacji, czy to jest poczucie winy trochę wymuszone, trochę tak wskazane nam, powtarzane do znudzenia, a my w końcu w to uwierzyliśmy i w końcu zaczęliśmy odczuwać to poczucie winy za sytuację, która jeszcze do tej pory, do niedawna wydawała nam się czymś absolutnie normalnym. Kiedy przeanalizujesz ten pierwszy przykład, popatrz na podobne sytuacje w swoim życiu. Przeanalizuj wstecz, jak to było u ciebie w przeszłości.
I zastanów się, czy widzisz jakiś wzorzec, bo wiele osób dostrzega ten wzorzec i albo jest tak, że to my sami szukamy błędów w swoim życiu, wytykamy sobie te błędy i potem narzucamy sami na siebie to poczucie winy, o czym jeszcze powiem za chwilkę, skąd to się bierze, lub może jest tak, co w wielu sytuacjach właśnie występuje, że to ktoś z naszego bliskiego otoczenia, nasz partner, przyjaciele, rodzice nadal, mimo wieku dorosłego, rodzice nadal mogą wpędzać nas w poczucie winy. Może jest tak, że analizując swoje sytuacje z przeszłości, zauważasz, że w to poczucie winy wpędza cię jakaś konkretna osoba. Przeanalizuj to, bo to będzie nam potrzebne, żeby zrozumieć cały ten temat, jak uwolnić się od tego poczucia winy. Bardzo ciekawe jest również to, że w to poczucie winy może nas wpędzić osoba, której tak fizycznie obok nas nie ma. I jak to działa? Jeżeli ktoś w twojej przeszłości, rodzice, dawny partner, przyjaciele, rodzeństwo, jeżeli ten ktoś, ktoś dla ciebie ważny, stale wytykał ci błędy, to w pewnym momencie ty zaczynasz w swojej głowie mówić do siebie tymi samymi słowami, co ta krytykująca osoba. Czyli w pewien sposób ta osoba włożyła ci te swoje słowa do głowy i ty oceniasz swoje życie i różne sytuacje, które ci się przydarzają, właśnie słowami tej osoby. Czyli oceniasz swoje własne życie oczami tej osoby. Można więc powiedzieć, że ta osoba krytykuje cię, mimo tego, że nie ma jej fizycznie blisko. Nawet w wielu sytuacjach zdarza się tak, że ludzie krytykują się głosami osób, które już nie żyją. I to jest bardzo częsta sytuacja, że my w głowie mamy tego wewnętrznego krytyka, który mówi tym głosem osób, które krytykowały nas w przeszłości i to tak mocno zostało w naszej głowie utrwalone. Możesz mówić do siebie coś takiego. No znów byłaś taka głupia, znów mu zaufałaś i zobacz, on robi co chce. I tym głosem mówisz sama do siebie, a to jest głos twojej krytykującej matki, której prawdopodobnie nigdy nie byłaś w stanie zadowolić, ponieważ ona zawsze znalazła jakiś pretekst do tego, żeby wymusić na ciebie poczucie winy. Inna sytuacja. Mówisz do siebie takim głosem, no znowu dałeś się wykorzystywać. I tak naprawdę wszyscy śmieją się z ciebie za plecami. I ten głos pojawia się w twojej głowie, a to jest głos twojego krytykującego ojca, który zawsze ci wmawiał, że nigdy nie myślałeś o sobie, że nigdy nie potrafiłeś tak naprawdę postawić swojego zdania, zaprzeć się tutaj i walczyć o swoje. I to właśnie tym głosem tego krytykującego ojca zaczynasz mówić do siebie. A więc zobacz ten paradoks. Mimo tego, że tych osób nie ma w naszym otoczeniu, że one są gdzieś daleko, to nadal obarczają nas poczuciem winy właśnie przez to, że my oceniamy nasze życie przez pryzmat tego, co oni by w danej sytuacji powiedzieli. Tu warto przyjrzeć się bardzo dobrze i uważnie temu mechanizmowi, który pojawia się w sytuacji, kiedy ty odczuwasz poczucie winy. Czy twoje poczucie winy pojawia się w sytuacji, kiedy to ktoś rzeczywisty wskazuje ci na te błędy i pokazuje ci i mówi ci wręcz, ty za to powinnaś wziąć odpowiedzialność, ty powinnaś czuć się źle za to, co tutaj zrobiłaś, za to, co powiedziałaś. Czy to jest taka realna osoba? Czy może to jest osoba, która mówi w twojej głowie, czyli to jest osoba, która krytykowała cię w przeszłości, która wpędzała cię w, w poczucie winy w przeszłości. Tej osoby nie ma w twoim najbliższym otoczeniu w tym momencie, ale ona nadal tak w taki silny sposób na ciebie działa. Warto to rozróżnić, bo w inny sposób z takim poczuciem winy będziesz sobie radzić. A może to ty sama nałogowo wpędzasz samą siebie w poczucie winy, bo w jakiś sposób tak byłaś krytykowana przez różne osoby w swoim życiu, że uwierzyłaś w to, że ty tak naprawdę na nic dobrego w życiu nie zasługujesz i powinnaś po prostu ciągle sobie wytykać te błędy. Może masz skłonności do perfekcjonizmu i nigdy nie jesteś z siebie zadowolona, bo pamiętaj, że te ciągłe wpędzanie w poczucie winy prawdopodobnie zawsze prowadzi do tego, że obniża się nasza samoocena, że mniej wierzymy w siebie i ostatecznie ciągle szukamy dziury w całym, bo ciągle wydaje nam się, że nie jesteśmy idealni, że jeżeli byśmy wytykali sobie błędy, naprawiali te błędy, stawali się coraz lepsi, to w końcu będziemy z siebie zadowoleni. Jednak to jest takie błędne koło, bo życie w ciągłym poczuciu winy to jest życie właśnie w, ciągle, w ciągłym takim niskim poczuciu własnej wartości, w bardzo niskiej pewności siebie. To jest taka sytuacja, że przez to poczucie winy ty masz coraz większe trudności, żeby zabrać się za coś, co jest dla ciebie ważne, ponieważ wiesz, że ostatecznie i tak nic ci się nie uda. Osoby, które żyją w takim ciągłym poczuciu winy, bardzo często mają w głowie takie silnie zakorzenione przekonanie. Mówią coś do siebie takiego: i tak, co byś nie zrobiła, to i tak ci się nie uda. I kiedy masz w głowie takie silne przekonanie, właśnie negatywne przekonanie, to szukasz tych sytuacji, w których ci się to nie udaje, cokolwiek ty, ty, czego, za co się zabierzesz, ci się nie udaje i szukasz potwierdzeń. Dodatkowo, kiedy masz takie negatywne przekonanie w głowie, to nawet jeżeli w życiu zdarza ci się coś dobrego, to niestety ty nie potrafisz albo tego zauważyć, albo nie potrafisz tego docenić. W wielu sytuacjach te negatywne przekonanie wpływa również na to, że ty sama sabotujesz swoje działania, zachowania, ponieważ wydaje ci się, że przez to, jaką ty jesteś osobą, no bo życie w poczuciu winy sprawia, że wydaje ci się, że jesteś złą osobą, że ciągle jesteś za coś winna, a więc wydaje ci się, że dla takiej złej osoby Nie ma innego rozwiązania jak jakaś kara, a karą jest po prostu życie w nieszczęśliwy sposób i doświadczanie różnych przykrych sytuacji, różnych przykrości i ostatecznie wmawiasz sobie, że ty na nic dobrego w życiu nie zasługujesz, no bo tak wielu różnym rzeczom jesteś winna. I bardzo wyraźnie to widać w sytuacji, kiedy osoba żyje w takim chronicznym poczuciu winy i te chroniczne poczucie winy utrudnia tej osobie wejście w stworzenie szczęśliwego, trwałego związku. Taka osoba może sobie mówić: nie zasługiwałem na nią, wcale się nie dziwię, że ode mnie odeszła, ponieważ kto by się związał z taką osobą, z taką właśnie przeszłością. Albo inna sytuacja, kiedy kobieta mówi: wcale się nie dziwię, że on mnie zdradził. Jeżeli potrafiłabym mu dać te, to, czego on naprawdę potrzebował, to na pewno by mnie, mnie nie zdradził. A więc widzimy, jak w tych dwóch sytuacjach przejmujemy odpowiedzialność za inne osoby, za decyzje innych osób, za to, co nam się przydarza i bierzemy tą odpowiedzialność tylko dlatego, że żyjemy w takim ciągłym poczuciu winy, które bardzo często, tak jak mówiłem już wcześniej, jest nam narzucone. I my w momencie, kiedy mamy to poczucie winy, cały czas szukamy w swoim życiu momentu, kiedy dostajemy jakąś karę. Czyli karą za te nasze życie w poczuciu winy, w tym, że jesteśmy niedoskonali, jest to, że na przykład wmawiamy sobie, że nigdy nie stworzymy dobrej, szczęśliwej relacji. Że nigdy na przykład nie stworzymy relacji z osobą, która pokocha nas tak mocno, jak my tą drugą osobę pokochamy. Wmawiamy sobie, że my po prostu na szczęście w życiu nie zasługujemy, bo jesteśmy złą osobą. No bo tak się właśnie czujemy. W momencie, kiedy żyjemy ciągle w poczuciu winy, ciągle czujemy się właśnie źli, niewystarczający, ciągle czujemy się odpowiedzialni za to, że inne osoby w naszym otoczeniu przez nas cierpią, a prawda jest taka, że to poczucie winy jest wymuszane na nas. Jest często techniką manipulacyjną, bo my mamy się właśnie tak czuć tylko dlatego, żebyśmy szli pod dyktando osób, które to poczucie winy w nas wymuszają i że to te osoby sprawiają, że my w taki sposób się czujemy. Jednak zobaczcie, jak to się rozlewa na nasze życie, na decyzje, które podejmujemy i na to, jakie myśli na swój własny temat mamy w głowie. Bardzo ciekawa bywa również nasza reakcja na osoby, które wpędzają nas w poczucie winy. I te reakcje zazwyczaj są skrajne. Czasami jest tak, że jeżeli ktoś wymusza na nas poczucie winy, to my czujemy się tak źle, że ta osoba coś, coś złego jej się stało, albo czuje się przez nas w zły sposób, odczuwa negatywne emocje, że my za wszelką cenę próbujemy te wszystkie krzywdy tej osobie wynagrodzić, a więc poświęcamy się dla tej osoby, zapominamy o sobie i poświęcamy całą energię, uwagę dla tej osoby, tylko żeby jej zadośćuczynić, żeby chociaż jakoś te krzywdy swoje naprawić. To jest jedna sytuacja, jak się zachowujemy.
Natomiast druga skrajna sytuacja to jest taka, kiedy ktoś stale na nas wymusza poczucie winy, to my się zaczynamy dystansować od tej osoby. Zaczynamy się oddalać, mówimy koniec tego, mamy dość tych emocji, tego wrzucania poczucia winy i to bardzo często widać w związkach. Jeżeli ktoś nałogowo karmi nas tym poczuciem winy, ciągle wytyka nam błędy, ciągle pokazuje nam, że to my jesteśmy winni za jego nałogi, za jego decyzje, za błędy, za to, że nasz związek się psuje, to my w pewnym momencie mamy dość, stawiamy granice i dystansujemy się od tej osoby i to bardzo często widać właśnie w związkach, które robią się takimi związkami pustymi, gdzie partnerzy tak mocno oddalili się od siebie, że praktycznie nie potrafią ze sobą rozmawiać na jakikolwiek bardziej poważny temat niż lista codziennych zakupów. Zastanówmy się więc, jak wyleczyć się z tego poczucia winy, jak zacząć pracę, żeby zdystansować się od poczucia winy, powiedzieć nie w momencie, kiedy ktoś tym poczuciem winy chce nas obarczyć. Pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, to musimy nauczyć się odróżniać sytuacje, na które mamy realny wpływ, od tych sytuacji, na które wpływu nie mamy. Bo bardzo często jest tak, że ludzie próbują nas wpędzić w poczucie winy i obarczyć nas winą za sytuacje, na które ani my nie mieliśmy żadnego wpływu, ani te osoby też często nie miały żadnego wpływu. Jednak te osoby szukają winnego, no i akurat, że my jesteśmy tutaj dobrą ofiarą do tego, żeby być winnym i te osoby chcą wymusić coś na nas, no to obarczają nas poczuciem winy. Więc na początku zacznij rozróżniać sytuację. Na to mam wpływ, na to nie mam wpływu, a jak nie mam na to wpływu, to nie biorę za to odpowiedzialności, nie muszę czuć się winna w momencie, kiedy ktoś nawet próbuje mi wmówić, że to była moja wina. Druga rzecz, to powinniśmy przestać brać odpowiedzialność za emocje innych osób. Czyli nie możemy obarczać samych siebie odpowiedzialnością za to, że ktoś się czuje smutny, ktoś się czuje zły, ponieważ my nie sterujemy emocjami wszystkich osób z naszego otoczenia. Nie możesz sobie mówić, no on na pewno przeze mnie się zdenerwował, jak ja mogę mu to wynagrodzić? Albo jeżeli twoja partnerka wstaje rano lewą nogą, to ty nie możesz sobie myśleć, o, ona na pewno przeze mnie ma kiepski humor, muszę jakoś to naprawić. Nie możesz brać odpowiedzialności za emocje innych osób, bo te emocje mogą wypływać z zupełnie różnych źródeł i niekoniecznie ty musisz być źródłem tych emocji. Musisz się też nauczyć mówić wyraźne stop. Stop w momencie, kiedy ktoś próbuje obarczyć cię odpowiedzialnością za rzeczy, za które ty odpowiedzialności nie bierzesz. Czyli na przykład za te rzeczy, za które, na które ty nie masz wpływu. Albo ktoś próbuje ci tutaj wmusić to, że ty jesteś odpowiedzialna za jego emocje, to ty musisz powiedzieć wyraźne stop Bo w ten sposób możesz się uwolnić od tego nagminnego wpędzania cię w poczucie winy. Tak czasami jest, że ludzie nam mówią, że to my jesteśmy odpowiedzialni za całe zło, które im się przydarza. Znacie na pewno tę historię, że ktoś mówi, jakiś rodzic do swojego dziecka, że to przez ciebie nie mogłem zrealizować swojej kariery sportowej. Albo partner mówi do partnerki, gdybyś naprawdę mnie wspierała, to ja skończył na pewno bym te studia i w tym momencie był, byłbym w, zawodowo w zupełnie innym miejscu. Albo inna sytuacja. Mamy do czynienia z alkoholikiem, który mówi do swojej partnerki, gdybym ja przez ciebie nie miał tyle stresów, to na pewno bym nie zaczął pić. Zobaczcie, jaka to jest trudna sytuacja, kiedy nie mówimy, nie potrafimy mówić stop. Jeżeli weźmiemy na siebie odpowiedzialność za tak poważne decyzje w życiu innych osób, to naprawdę możemy tym poczuciem winy czuć się przytłoczeni. Nie bierzmy więc na swoje barki zbyt dużej odpowiedzialności za decyzje innych osób, za rzeczy, na które nie mamy wpływu, za myśli, które pojawiają się w głowie innych osób, ale też za emocje, które doświadczają te osoby. To nie my jesteśmy wszystkiemu winni i inni ludzie też powinni wziąć na siebie odpowiedzialność za to, jakich decyzji dokonują, za to, jakie emocje czują, a nie jest tak, że ci inni ludzie mogą sprzedawać nam to poczucie winy tylko dlatego, że tym poczuciem winy chcą coś w nas ugrać, chcą do czegoś nas zmusić, chcą nas przekonać do zmiany zdania, albo chcą, żebyśmy po prostu coś dla nich zrobili, czego my w danym momencie zrobić nie chcemy. Dlatego zadaj sobie, naprawdę zadaj sobie to pytanie, czy ja naprawdę mam na to wpływ? Czy ja naprawdę chcę wziąć za to odpowiedzialność? Czy tylko ta osoba chce mi to wrzucić do mojej odpowiedzialności? Mam się czuć z tego powodu winna i mam tutaj zadośćuczynić tej osobie? Bo może właśnie to jest to, to jest ten sekret. Jeżeli zauważymy to, że inne osoby obarczają nas poczuciem winy tylko dlatego, żeby wymusić, na to, wymusić nas do zmiany zdania albo do zadośćuczynienia, to może zaczniemy wyłapywać te sytuacje, w których my tego poczucia winy nie będziemy chcieli na siebie brać. Poszukaj w swojej przeszłości osób, które najczęściej wpędzały cię w poczucie winy. Zastanów się, czy nadal jesteś pod wpływem tych osób, czy nadal blisko siebie masz osoby, które wpędzają cię w poczucie winy. To był bardzo ważny temat, bardzo trudny temat, bo temat poczucia winy jest obecny w wielu rodzinach na co dzień. Wiele rodzin zbudowanych jest na tym, że ktoś karmi nas w tej rodzinie tym poczuciem winy. I w końcu trzeba się od tego uwolnić, bo w momencie, kiedy żyjemy w takim chronicznym poczuciu winy, my tak naprawdę nie dostrzegamy sytuacji, które się dobre nam przydarzają. My tak naprawdę czujemy, że jesteśmy odpowiedzialni za całe zło tego świata i mówię o świecie tym naj-, tych najbliższych osób. Staramy się przejąć odpowiedzialność za różne emocje, myśli i tak dalej, Jednak my na to wszystko nie mamy wpływu. I dlatego trzeba odciąć się od tego poczucia winy, od tego życia w ciągłym poczuciu winy. Trzeba postawić grubą kreskę i nie przekazywać tego dalej. Bo naprawdę wiele naszych problemów psychicznych, z do-, naszym dobrostanem, ale też z naszym szczęściem w życiu wynika właśnie z tego, że my żyjemy w ciągłym takim poczuciu winy, że nie możemy zrobić kolejnego kroku naprzód, nie możemy dokonać jakiejś zmiany, bo za te nasze zmiany, za nasze wybory my ciągle czujemy się winni. Dlatego jeżeli dotrzymałaś do końca tego wideo, to bardzo Ci gratuluję, ponieważ temat poczucia winy jest szalenie ważny. Dlatego podziel się tym odcinkiem z innymi osobami, które naprawdę mogą tego potrzebować w swoim życiu.